Bilans, rachunek zysków i strat, rozliczenie rachunków czy faktur, słowem finansowe podstawy każdej firmy. W nich wszystko musi się zgadzać co do grosza. Dlatego prowadzenie księgowości to niezwykle odpowiedzialne i trudne zadanie, ale zdaniem wielu także niezwykle monotonne. Jednak technicy rachunkowości w swojej pracy widzą coś więcej niż tylko suche cyfry i liczby. Księgowość to dla nich świat pełen wyzwań i możliwości. Izabela Czubińska w rachunkowości pracuje od 12 lat.
Rachunkowość to nie jest nudne zajęcie. Rachunkowość to jest odzwierciedlenie tego, co w danej sytuacji dzieje się w firmie. Czyli my jakby w rachunkowości, widząc tylko numerki przesuwające się z konta na konto, tak naprawdę patrzymy na materiały, które są przesuwane z magazynu do odbiorców.
Praca w rachunkowości wymaga pełnego zaangażowania, ale Fabian Więcek, który rekrutuje techników rachunkowości, uważa, że potrzebne jest też coś więcej.
Kiedy zatrudniam osobę na stanowisko technika rachunkowości, oczekuję, że będzie to ktoś, kto w jakiś sposób jest pasjonatem księgowości, jeżeli można mówić o pasji w księgowości. Musi to być ktoś, kto lubi pracować analizując dane, lubi pracować z dokumentami, na pewno ktoś, kto lubi pracować również z systemami komputerowymi, bo to są te podstawowe narzędzia, które są istotne dla osoby, która jest technikiem rachunkowości.
Agata Krzemińska nie planowała pracy w księgowości. Dostała ją, jak sama mówi, przez przypadek. Szukano bowiem osoby ze znajomością języka włoskiego, który ona zna perfekcyjnie. Rachunkowości uczyła się na kursach i szkoleniach. Swojego wyboru nie żałuje.
Dzień jest bardzo intensywny, jest dużo pracy, dużo współpracy z innymi ludźmi i jest to na pewno ciekawy zawód.
Czym więc dokładnie zajmuje się technik rachunkowości? Nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie. Zależy to bowiem od tego, dla jakiej firmy pracuje.
Można zajmować się księgowością od A do Z w małych firmach, czyli księgowaniem faktur od dostawców, wystawianiem nowych faktur, przeksięgowywaniem, przygotowaniem bilansów, sprawozdań finansowych. W korporacjach to wygląda zupełnie inaczej. Jest podział taki bardzo specjalistyczny obowiązków. Są osoby, które zajmują się tylko zobowiązaniami, inne zajmują się tylko klientami, inne osoby zajmują się księgą główną.
Do obowiązków technika rachunkowości, zwłaszcza w małych firmach, należą też kontakty z urzędami takimi jak Urząd Skarbowy czy Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Od jakości pracy technika rachunkowości zależy stabilność przedsiębiorstwa. Osoba, która zajmuje się finansami, musi mieć tego świadomość. W tym zawodzie ważna jest więc umiejętność organizowania pracy.
Zadań zazwyczaj jest bardzo dużo, a 8 godzin pracy, które są na to przeznaczone, powodują, że trzeba dokonać wyboru, co jest bardzo istotne, które faktury muszą zostać zapłacone, którzy dostawcy muszą zostać obsłużeni w pierwszej kolejności.
Jeżeli jest stres i napięcie w tej pracy, to wiąże się ono bardziej z tym, że mamy mnóstwo zapytań mailowych, telefonicznych i zawsze z tym jesteśmy do tyłu. Czyli czujemy, że coś komuś powinniśmy powiedzieć, poradzić, a nie mamy na to czasu, jesteśmy 2 dni do tyłu z tymi kontaktami z innymi ludźmi, którzy od nas czegoś oczekują.
Do tej pracy na pewno nie nadają się osoby, które nie są samodzielne, które muszą mieć jakby wskazane palcem to, co należy wykonać. Głównie ze względu na to, że w niektórych momentach trzeba rozwiązywać sytuacje, które nie są jakby jednoznaczne.
Księgujemy faktury w różny bardzo sposób. Musimy od razu rozpoznać, jaka faktura podpada pod jaki rodzaj, jak ją dalej procesować, gdzie znaleźć informacje. Jeśli ich nie ma, to gdzie jest błąd, gdzie możemy tego dalej szukać. Czyli tak, trochę praca detektywa.
Co nie znaczy, że to zajęcie dla samotników. Wręcz przeciwnie, niezwykle ważna jest harmonijna współpraca z pozostałymi osobami pracującymi w firmie. Technik rachunkowości zazwyczaj ma jedno określone miejsce pracy.
Pracujemy w biurach, natomiast wyjazdy mogą się wiązać z różnego rodzaju szkoleniami. W przypadku naszej firmy z wyjazdami zagranicznymi, w przypadku firm mniejszych wyjazdy na zasadzie kontaktów z różnego rodzaju urzędami, bankami, tego rodzaju instytucjami.
Mimo wszystko najwięcej czasu technik rachunkowości spędza w biurze. W niektórych firmach jest to oddzielny pokój, w którym mieści się stanowisko pracy osoby zajmującej się finansami, ale nie jest to zasadą.
W biurze, które mamy w naszym wypadku w Poznaniu, pracuje na tak zwanym open space, gdzie kilkanaście, kilkadziesiąt czasem osób pracuje w jednym dużym pomieszczeniu. Pracując w zespołach 4, 8, 12-osobowych, w zależności od organizacji.
Podstawowym narzędziem, z którego korzysta technik rachunkowości, jest oczywiście komputer wyposażony w odpowiedni program do księgowości.
Niezbędne do pracy na pewno poza komputerem są drukarki, bardzo dużo drukujemy faktur, potrzebny jest skaner.
Technik rachunkowości pod ręką zawsze musi mieć też najnowsze wydanie kodeksów i rozporządzeń dotyczących księgowości.
Pracujemy dla wielu krajów w Europie i na świecie. Jesteśmy w kontakcie i z dostawcami z tych krajów, jak również z z przedstawicielami, powiedzmy, firmy w danym kraju.
Znajomość angielskiego jest więc podstawą, ale przydają się też inne języki.
W przypadku naszej firmy jest tych języków 11, poczynając od polskiego, idąc przez angielski, niemiecki, francuski, kończąc na języku estońskim. Więc tak naprawdę wiele zależy od profilu firmy i od krajów, w których dana firma działa.
W pracy technika rachunkowości niezwykle ważna jest też skrupulatność, dokładność i konsekwencja w podejmowanych działaniach.
Wydaje się, że jeżeli ktoś jest dobrym księgowym, to odnajdzie się w większości firm w działach księgowości, w działach finansowych, ponieważ profil tych działów koniec końców jest bardzo zbliżony i bez względu na to, czy to jest firma siedmioosobowa, czy ogromna korporacja, to zazwyczaj dobry księgowy, ktoś o predyspozycjach do pracy z danymi odnajdzie się w obu tych firmach.
Przy każdym rozwiązanym problemie człowiek czuje się spełniony, czuje, że zrobił coś, co będzie miało wpływ na większy organizm, jakim jest cała firma.